Ten niewielki wpływ zwiększającej się ilości gazów cieplarnianych w atmosferze, który, uwa- który uważany jest przez niektórych za bardzo istotny, a nawet i pierwszorzędny, jeżeli chodzi o współczesne zmiany klimatu, ten wpływ moim zdaniem jest przeszacowany. Z tego powodu, że po pierwsze, że jeżeli, jeżeli dwa czynniki w tym samym czasie zmieniają się w podobnym stopniu, to znaczy na przykład jeżeli rośnie zawartość gazów cieplarnianych w atmosferze, a jednocześnie rośnie temperatura, to nie znaczy, że istnieje między nimi jakiś ścisły związek. Jakiś związek może istnieć, ale niekoniecznie jest to ta jedyna przyczyna sprawcza, dlatego że po prostu nad innymi się nie zastanawiano, o niektórych możemy nawet jeszcze i nie wiedzieć. Po drugie, jeżeli sięgamy do przeszłości geologicznej Ziemi, to okazuje się, że było tak, że mieliśmy znacznie wyższe temperatury na Ziemi niż są obecnie i to nawet nie w takiej bardzo odległej przeszłości, bo nawet te kilka tysięcy lat temu była temperatura mniej więcej o półtora, dwa stopnie wyższa, a zawartość gazów cieplarnianych w atmosferze była na poziomie powiedzmy dwóch trzecich tego, co obecnie. To jest druga, druga przyczyna. Wreszcie trzecia przyczyna, że trzeci, trzeci wniosek, który z tego wypływa, to jest to, że uznawanie za dominującego wpływu, za dominujący wpływ na zmiany klimatu tego wzrostu zawartości gazów cieplarnianych opiera się na modelowaniu, na konstruowaniu modeli, które nie uwzględniają wszystkich parametrów z racji tego chociażby, że nie ma możliwości obliczeniowych dla współczesnych komputerów takich, ażeby mogły być uwzględnione wszystkie parametry. Wobec tego przyjmuje się tylko, w, do tych modeli się wprowadza tylko kilka parametrów, oczywiście uznając za dominujący parametr podstawowy, czyli wzrost ilości gazów cieplarnianych, i uzyskuje się wynik taki, jaki, jaki no, można byłoby oczekiwać z tego, z tego obliczenia. Ja na takie, na takie podejście do sprawy zawsze mam jeden, jeden argument. Jeżeli taki model jest dobry, bo zwolennicy modelowania uważają, że ich modele są doskonałe i one właściwie wszystko potrafią wyjaśnić, jeżeli te modele są takie dobre, to zastosujmy ten model dla zmian klimatycznych, które zachodziły na przykład pięćdziesiąt lat temu, sto lat temu, już nie mówię o okresie dalszym, kiedy mamy dość dobrą, czy bardzo dobrą dokumentację tych zjawisk klimatycznych, które w owym czasie zachodziły. Jeżeli ten model sprawdzi się dla tego, co było w przeszłości, to oczywiście wtedy można go bez problemu stosować również i do tego, co będzie w przyszłości. Natomiast Osoby, które zajmują się modelowaniem, unikają sprawdzenia tego modelu na tym, co wydarzyło się kiedyś. I to jest zastanawiające.
Jedna widoczna bardzo dobrze korelacja, która jest, to jest właśnie korelacja aktywności słonecznej z, w, w, krótkoter-, w krótkich jakichś skalach czasowych, no bo skale powiedzmy dwudziestu czy stu czy, czy dwustu lat są, to są krótkie, jeżeli patrzeć w ogóle na, na cztery i pół miliarda lat istnienia Ziemi czy Słońca, prawda? I to są jedyne dobrze udokumentowane okresowości w życiu Słońca. My tak do końca właściwie nie wiemy, na czym to wszystko polega. Do tej pory nie ma dobrych teorii, które by tłumaczyły ten, ten cykl dwudziestodwuletni Słońca. W dalszym ciągu są prowadzone prace na ten temat, są obserwacje robione, sięgamy coraz głębiej, mamy coraz bardziej skomplikowane programy numeryczne, coraz większe komputery, jesteśmy w stanie modelować, że tak powiem, Słońce bardzo dokładnie. Pięć lat temu okazało się, że nasze modele Słońca były złe, dlatego że był źle określony skład chemiczny. Skład chemiczny pierwiastków z grupy C N O uległ zmianie o około dwadzieścia procent. Nie tak dawno, co spowodowało no, no skutki również dla, dla modeli słonecznych. Także tutaj ciągle jesteśmy na froncie tych badań. O dłuższych okresowościach to ewidencji dłuższych okresowości trudno, trudno właściwie mówić, dlatego że mm, jeszcze jedna z okresowości, którą, którą wiemy na skutek tego, że w lodach na przykład Antarktydy są, jest odkrywany izotop węgla C czternaście, który powstaje na skutek, kiedy Słońce jest bardzo aktywne, bombardowania azotu czternaście przez neutralne cząstki, które dochodzą z przestrzeni kosmicznej i wtedy jest tego więcej. To jest okres, semiokresowość taka nie w pełni regularna, około dwa tysiące lat. Poza tym, poza to nie wybiegamy. Nie wybiegamy, nie wiemy. Nie wiemy, jak to wygląda. Obserwujemy inne gwiazdy. Z tym, że tak dokładnego oglądu powierzchni to, to nie mamy. Dopiero ostatnie wbudowane teleskopy w Chile, ośmiometrowe, cztery, które, które powiedzmy mogą wspólnie obserwować.
Dały możliwość obserwacji tarcz najbliższych nam gwiazd. Tak? Do tej pory żeśmy gwiazdy widzieli jako punkciki na sferze niebieskiej, które ewentualnie zmieniają swój blask, prawda? Albo obserwowaliśmy widma, analizując za pomocą pryzmatu, jaki, jaki jest, jaki jest skład chemiczny, ale na powierzchni już, co jest w środku, jak tam to wszystko, <laughs> że tak powiem, się miesza, czy się miesza, czy się nie miesza, to, to, to tego żeśmy nie, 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 nie wiedzieliśmy.
Osoby, które zajmują się modelowaniem, bardzo często unikają modelowania tego, co było w przyszłości, koncentrując się na tym, co było w przyszłości. Ja mam takie doświadczenia, może nie do końca kompletne, ale no wycinkowe z racji tego, że spotykałem się, przede wszystkim dotyczy to fizyków atmosfery, którzy, którzy bronią się rękami i nogami przed, przed właśnie modelowaniem zjawisk zachodzących w przyszłości, twierdząc, że, że te zjawiska w ogóle nie mają charakteru jakiegoś uporządkowanego, że one zachodzą w sposób niezorganizowany. Wobec tego tutaj stosowanie jakiegoś modelowania jest absolutnie niewłaściwe. No ale tak samo możemy powiedzieć o tym, co będzie w przyszłości. To też nie musi być, jeżeli przyjmiemy, że te zjawiska zmiany klimatyczne zachodzą w sposób taki właśnie chaotyczny, no to tak samo może być również i w przyszłości. Być może to, co obserwujemy teraz, nie jest wcale czymś regularnym, tylko jest pewnym, pewnym podejściem, pewnym zjawiskiem, które zachodzi w sposób chaotyczny.
Zaczęliśmy wychodzić z tak zwanej małej epoki lodowej gdzieś w dziewiętnastym wieku. I to było naturalne, jeszcze bez człowieka. Ale w tym czasie również rozpoczęła się rewolucja przemysłowa i wprowadzanie do atmosfery coraz większych ilości gazów cieplarnianych. Ocieplenie widać na horyzoncie ostatnich stu pięćdziesięciu lat, stu pięćdziesięciu, dwudziestu pięciu, ale jest ono coraz silniejsze. Podam jako przykład dobrze znany mi przypadek stacji w Poczdamie, gdzie mierzy się bardzo wiele parametrów klimatycznych codziennie, niezwykle rzetelnie, tą samą techniką, bez żadnych zmian, od stu siedemnastu lat. Mało tego, w pobliżu tej stacji nic się nie zmienia. Jest ona na leśnej polanie i Niemcy uważają, żeby to była taka sama stacja przez cały okres badań. To jest niezwykła rzadkość. W ciągu ostatnich stu lat temperatura w Poczdamie wzrosła w tempie zero przecinek jedenaście stopnia na dekadę, czyli stulecie jeden przecinek jeden. W ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat pięciokrotnie szybsze tempo, a więc zero przecinek pięćdziesiąt pięć stopnia na dekadę. To jest, skoro pan pyta, kiedy się zaczęło, no to odpowiedziałem właśnie tak. Ono trwa od dziewiętnastego wieku, ale jest coraz szybsze. Za ostatnie sto lat to tempo jest ślamazarne, na dodatek bardzo nieregularne. Po początkowym wzroście temperatury były zawahania, nawet lekkie spadki i rzeczywiście w latach siedemdziesiątych literatura brukowa karmiła nas bardziej Globalnym oziębieniem, ochłodzeniem. Tego się baliśmy.
Jakie skutki przyniesie to, że yy, no jednak temperatura rośnie? No z tym się trzeba zgodzić, to jest obiektywny fakt naukowy. Yy, choć niektórzy twierdzą, że teraz mamy właśnie z kolei lokalne, delikatne yy, oziębienie około powiedzmy osiemdziesiątych stopnia Celsjusza na dekadę.
Ale począwszy od lat osiemdziesiątych coraz cieplej.